P K P Polskie Linie Kolejowe S A modernizują linię kolejową numer sto trzydzieści jeden, czyli tak zwaną magistralę węglową. W ramach przeprowadzonych prac będzie modernizowana między innymi stacja Bytom.
Był to bardzo oczekiwany przez nas przetarg. Czeka nas duża zmiana, jeżeli chodzi o kolej w Bytomiu. Od tak oczywistej rzeczy jak przebudowa torowisk, czeka nas renowacja hali dworcowej na dworcu głównym w Bytomiu, nowe perony, naprawa poszycia.
Perony będą podwyższone, żeby ułatwić wsiadanie i wysiadanie z pociągów, będą wyposażone w antypoślizgową powierzchnię, a także stacja Bytom będzie wyposażona w windy. Oprócz tego zostanie wyremontowana wiata nad peronami dwa, trzy, cztery. Wiata jest zabytkiem, dlatego na pewno jej remont będzie przebiegał pod okiem konserwatora zabytków. W ramach przeprowadzonych prac zostanie wymienionych około osiemdziesiąt kilometrów torów. Będzie też wymieniona sieć trakcyjna oraz rozjazdy. Dzięki temu pociągi podniosą swoją prędkość, pasażerskie będą mogły osiągać do stu czterdziestu kilometrów na godzinę, co wpłynie także na skrócenie czasu podróżowania z Katowic w stronę Bytomia i dalej na, na północ linii sto trzydzieści jeden. Umowę planujemy podpisać na przełomie pierwszego i drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego roku. Po tym czasie nastąpi proces projektowania, który będzie się odbywał w tym roku, dwa tysiące dwudziestym, natomiast budowa jest przewidziana na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
W związku z tym, że komunikacja publiczna jest jednym z naszych priorytetów, stawiamy na to, żeby mieszkańcy mogli wygodnie korzystać z różnych form komunikacji, stąd Plac Wolskiego będzie dawał możliwość przesiadki zarówno na tramwaj, na autobus, pociąg, samochód i rower. Powstanie tam centrum przesiadkowe, ogłosiliśmy przetarg. Jeżeli tylko otrzymamy dofinansowanie unijne, o które się staramy, podpiszemy umowę i w ciągu dwóch lat wybudujemy centrum przesiadkowe. Będzie to dwukondygnacyjny budynek z ośmioma peronami, szesnastoma przystankami, dwieście czterdzieści miejsc parkingowych, miejsce dla rowerzystów na pozostawienie rowera, oczywiście poczekalnie, kasy biletowe. Całość z wygodnym przejściem na dworzec kolejowy i przystanek tramwajowy, który również w pobliżu będzie zlokalizowany. Projekt rzeczywiście jest tworzony w mieście od wielu lat i przeszedł przez te kilka lat istotne zmiany. Po pierwsze, na nasz wniosek jako radnych dołożono do niego projekt linii tramwajowej, która dokłada możliwość przesiadki na tramwaj. W ostatnim czasie, w nowej kadencji, zleciliśmy przeprojektowanie tego dworca, dlatego że w naszej ocenie, ale też w ocenie wielu mieszkańców, a też w ocenie Europejskiego Banku Inwestycyjnego, w pierwotnym kształcie ten dworzec był za duży jak na potrzeby naszego miasta. Znacznie przekraczał też nasze możliwości finansowe, bo był wyceniany na dwieście pięćdziesiąt milionów złotych. Po Zmniejszeniu tego dworca o dwie górne kondygnacje uzyskamy obiekt dopasowany do potrzeb, natomiast projekt zamienny jest przygotowany w ten sposób, że w razie konieczności możemy te dodatkowe kondygnacje wybudować.
Spółka Tramwaje Śląskie przede wszystkim bardzo mocno trzyma kciuki za gminę Bytom, żeby pozyskała środki na inwestycje w centrum przesiadkowe w rejonie dworca kolejowego, dworca autobusowego. Z tego względu, iż ta inwestycja bardzo mocno jest powiązana z planowanym przez nas odcinkiem zupełnie nowej linii tramwajowej, nowym odcinkiem torów właśnie doprowadzanych do dworca kolejowego. Co istotne, bo takie pytania już też do nas docierały, jaka linia będzie dojeżdżać do tego centrum przesiadkowego. Już jakiś czas temu mówiliśmy o tym, że chcemy zmienić troszeczkę kształt linii trzydzieści osiem. Właśnie poprzez dobudowę tego jednego toru możemy z ulicy Piekarskiej wydłużyć linię właśnie przez Powstańców Warszawskich do Placu Wolskiego i z powrotem Jagiellońską przez Plac Sikorskiego do ulicy Piekarskiej. Tym bardziej, że ulica Piekarska zyska zupełnie nowy wagon, nowy tramwaj niskopodłogowy, który już jest produkowany w Poznaniu w firmie Modertrans. To zamawialiśmy właśnie myśląc o tym, żeby na linii trzydzieści osiem oprócz tego naszego dziadka zabytkowego wagonu typu N pojawił się zupełnie nowy niskopodłogowy wagon i on miałby właśnie integrować Plac Sikorskiego z Placem Wolskiego, czyli takie tramwajowe połączenie dwóch najważniejszych punktów komunikacyjnych dla komunikacji pasażerskiej w, tram- w Bytomiu.